To jest Brandsit Audio. Słuchasz publikacji pod tytułem Cyber podkreślenie Folk ma apetyt na więcej. Po Shoperze czas na kolejne przejęcia? Grupa Cyber podkreślenie Folk, znana z dynamicznych akwizycji w sektorze usług hostingowych i e-commerce, nie zwalnia tempa. Po przejęciu niemal połowy akcji Shopera za 550 milionów złotych, prezes Jakub Dwernicki zapowiada gotowość do kolejnych transakcji. I to niekoniecznie z poziomu spółki matki. W grze jest także sam Shoper, którego bilans pozostaje wolny od długu, a EBITDA, jak podkreślono, rośnie dynamicznie. W tle tych deklaracji widać wyraźny cel – konsolidację rynku e-commerce w Europie Środkowo-Wschodniej. To nie tylko strategia Cyber podkreślenie Folk, ale również siostrzanego Vercomu. Obydwie spółki, operujące w modelu SaaS i subskrypcyjnym, budują portfolio skalowalnych firm technologicznych, które łączy wysoka marżowość i powtarzalne przychody. Z punktu widzenia inwestora istotne jest jednak to, że Cyber podkreślenie Folk, mimo ambitnych planów, nadal zachowuje zdolność akwizycyjną przy obecnym poziomie zadłużenia. Wskazuje to na świadome zarządzanie bilansem, ale też na możliwą presję na szybkie monetyzowanie synergii, szczególnie w przypadku Shopera, który może stać się wehikułem do dalszych przejęć. Jeśli strategia się powiedzie, Cyber podkreślenie Folk ma szansę stać się regionalnym hubem dla spółek SaaS i e-commerce. Kluczowe będzie jednak tempo i jakość integracji, a także to, czy rynek nie wyczerpie się szybciej, niż spółka zdąży zareagować.